Kolega Mateusz Piskorski był, szanowni państwo, prześladowany, ciągle jest prześladowany, bo nie może doczekać się wyroku w niesprawiedliwym, niesprawiedliwie wytoczonym mu absurdalnym procesie, a zatem można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z prześladowaniem. Od czasu do czasu ktoś jest w Polsce szykanowany. Nam się zdarzało być szykanowanym, nasza redakcja, członkowie tej redakcji byli szykanowani, nasi publicyści byli szykanowani ze względu na poglądy, które wyrażają. Ale my, szanowni państwo, te poglądy wyrażamy z otwartą przyłbicą i takie poglądy w świetle obowiązującego obecnie w Polsce prawa możemy mieć i mamy prawo je wygłaszać. To ta druga strona, która nas szykanuje, która od czasu do czasu niektórych z nas nawet prześladuje, tak jak Mateusza właśnie, ta strona, szanowni państwo, nadużywa swojej pozycji, ta strona, powiedzmy to otwarcie, łamie prawo i jeśli Polska byłaby państwem prawa, to ta strona powinna za to odpowiedzieć. W to nie wierzę, gdyż Polska państwem prawa nie jest i nie zanosi się na to, aby w najbliższym czasie miała tym państwem prawa się stać. Tak czy inaczej, póki co, jeśli ktoś w Polsce chce